Cześć wam serdecznie witam do dzisiejszego do kolejnego filmu od Daniela. Ta, co dzisiaj robimy? Dzisiaj mamy polo, polo 6N i on jest dość głośny yy, głośny silnik, bo tłumnik jest nieszczelny. Chcę wam go pokazać. Tu jest właśnie problem, że tu w środku właśnie jest nieszczelny, najbardziej tutaj. Ja już zacząłem tutaj trochę właśnie piłować. Widzę, że mi wychodzi trochę krzywo. Widzicie? Tutaj idę już, gdzie spaw jest, bo mi się wydaje, że to już raz było wymieniane, tak samo jak tutaj ten kawałek, też już raz był wymieniany. I to jest oczywiście no, nie tak fajnie. Ale no, muszę wymienić. Jak ja... No ja, ja, ja to robię. To jest po prostu łatwa rzecz. Tak samo ja to robię, jak wy byście to robili. Wyciągam i zaczynam piło. Właśnie y, rurę przeciąć. Mógłbym wziąć flexa, ale jest późno. Albo są też, co jest bardzo dobra rzecz, to ale ja akurat tutaj nie mam takiego czegoś. Y, piła właśnie elektryczna. Kurde ja się, po co ja cholera? Bo byłem przed chwilą pod autem ten tunik ściągnąć. I on właśnie na końcówce tak mocno siedzi, że ledwo jak wyciągnąć. Kurde, że nie mam na siły. Tak, no i teraz tu mamy nowy, właśnie tumnik, a to znaczy nie tumnik, i no tu jest ten Flex kawałek, nówka, i tego właśnie będzie wspawamy tutaj. Widzicie? Tak. Problem jest tutaj, właśnie, że mamy. To jest druna, ona ma 45 mm, a ta tutaj, nie wiem, że ona jest dospawana, ale w ogóle też ona jest krótsza ma 42 mm że są różne możliwości właśnie, żeby takie rury wymienić. Pierwsza możliwość kupić je całe nowe. Czasami nie jest drogie, jak się tam jakieś, nie wiem, dobrą rzecz znajdzie, to będzie nawet tanie. Yy, katalizator jedynie nie jest też drogi, że... To jest pierwsza możliwość. Druga możliwość jest właśnie te części kupić. I tu są właśnie takie nakrętki, co ści ściskają tłumniki, właśnie te rury. Jak się utnie, że nawet po prostu gdybyś miał tą elektryczną piłę, to nawet nie trzeba wyciągać tłumnika, tej rury wydechowej, bo po prostu się wsadzi, zaciągnie i gotowe. Problem jest ale w tym, takie rzeczy oglądałem, Myślałem o tym kupić, już mam dwa inne filmy, jak takie coś właśnie wymieniam. jeden system całą rurę, jeden system właśnie do ściskania i teraz dzisiaj będę spawał. Problem w tych rurach, co się ściska, jest, że dwie strony są 45 mm, a tak jak przed chwilą wam powiedziałem, że ten wlot do tej rury jest 42 mm. A wylot 45, kupić tą rurę co ma 45, na jednej stronie będzie super pasowało, na drugiej stronie nie ściśniecie. Próbowałem to, robiłem to, nie ściśniecie, Jest, yy, musiałem wyciąć kawałek tłumnika, tą blachę wziąć, zokrąglić, wsadzić właśnie do środka i wtedy dało rady ściągnąć się, ale ludzie, powiem wam, nie była łatwa rzecz, że najlepiej ja bym powiedział, najlepsze, najlepiej jest kupić całe nowe albo po prostu tego na nowo w, no, wspawać do środka. Tak powiedziałbym wiecie co, piłujemy dalej, bo oh, się po co jak nie wiem, ale musimy jakoś być kiedyś gotowi. nie? Tak, kurde ale dość ciężko było, ja to sobie załatwię naprawdę taką elektryczną piłę, to będzie potem w dwie minuty, w minutę to będzie wszystko przecięte i mi się wydaje, że tutaj chyba nawet jeszcze te ząbki są do kitu, nie wiem, one chyba są, Ach, nie są ostre, tak, nowa rura, tutaj właśnie to, ten odcięty kawałek, widzicie, to tu wchodzi do środka, zobaczymy sobie to tutaj, tak że wy widzicie może nie wiem czy widzicie ale ja to widzę że jest tak centymetr dłuższe odciąłem niż ta rura jest ale nie jest aż taki duży problem bo jak wyciągałem tłumnik to widziałem że tam niech 10-15 centymetrów taki kawałek właśnie ta rura, ta rura z y, y, środkowego tłumnika wchodziła do katalizatora 10-15 centymetrów że nawet jak tutaj trochę więcej odciąłem, że będę musiał katalizator przybliżyć właśnie trochę do, do przodu, to nie ma problemu, tłumnik dalej będzie do środka pasował i, i będzie to wszystko szczelne. Tak, ja bym powiedział, nie będę teraz szedł pod auto, żeby to tam spawać i no po prostu na równo z rurą przyspawię, przyspawam, jak to przyspawam, pójdę do, na dół do auta, przykręcę tam jedną, dwoma śrubkami tą rurę właśnie z tą, z tym nowym kawałkiem, wezmę tłumnik właśnie, katalizator wezmę. Podtrzymie na dół, spawarka, pup, pup, dwie kropeczki zrobimy na stół i będziemy dalej na obkoło potem A ja powiedział, teraz startujemy najpierw spaw założyć właśnie na, tą, na, na tą, no, tą, ten nowy kawałek spawamy do, tutaj, przyspawamy do rury wydechowej. A, no i właśnie, jest teraz ten moment, żeby przymontować właśnie tą rurę. Tutaj tak. przymontujemy i katalizator będziemy musieli rzucić. Znaczy, jedną śrubkę weźmiemy, gdzie ona jest. Gdzie ja tak. Dobrze znij są śrubki. Przykręcimy jedną śrubą yy, katalizator, wsadzimy. Zrobimy kropeczkę z powarką i widzicie tutaj też w ogóle nie powiedziałem, nie mówiłem nic o tym, też jest popsute. No, spaw się po prostu popsuł. Już raz było spawane. popsuł się znowu. Też będziemy musieli dospawać, bo to też jakieś tam dźwięki robi, jak auto na, na luzie leci, to cały czas tam puka. Tak, startujemy. Tak, i pasujemy, pasujemy. Jak to ma tu wyglądać? O, super, ey. Wow! Nawet, że trochę więcej wy, wyciąłem tej rury, niż ta jest dłuższa, jest dalej tak, że jak ja tą rurę tutaj wsadzę, wsadzę tutaj do, do, te, do tego kawałka, co się rusza, i tutaj dalej mam 10 cm, które na tą rurę wchodzą do środka, z tego tłumnika. Super rzecz, że to jest nawet dobrze, bo jak ja ją tutaj teraz wsadzę, to będę mógł fajnie, nie będę musiał na odstęp spawać, że będę musiał spawem trochę materiału dorobić, no po prostu na obkoło pospawam i to będzie dużo łatwiej do spawania. Ten spaw to będzie dobra rzecz. O ja, fajnie. To mnie cieszy. To mnie, to mnie bardzo cieszy, że to tak właśnie można zrobić. Mi się wydaje, że nawet dobrze się udało. Widziałem już w życiu lepsze spawy i widziałem też gorsze spawy. Obejrzyjcie sobie sami, jak ja to uspawałem. Profesjonalista na pewno by to zrobił dużo lepiej, ale mi się wydaje, że taką maszyną, co ja sobie kupiłem, ja sobie kupiłem najtańszą spawarkę od Einhell i yy, spawałem to teraz 60 amperów i używałem tylko argon, bo ja innego gazu akurat nie mam. Argon 30 amperów i yy, prędkość była na trójkę ustawiona. Ja nie wiem, jak tam z tymi maszynami jest, ale wiecie, no, spawanie, spawanie to po prostu nie jest sztuka. Każdy umie podtrzymać pistolet do przodu na metal i spawać, i no, żeby troszkę przynajmniej wyglądało szczelnie, było i nie było przyklejone. I no, naprawdę, żeby to był spaw, a nie, ino tak kitnięty, to wygląda dobrze. Yy, ja bym powiedział, idziemy jeszcze pod. Yy, nie, idziemy jeszcze, no, idziemy pod samochód, budujemy wreszcie ten tunik, bo ja jeszcze z tym, a właśnie, z tym polem mam inne rzeczy do załatwienia albo do zobaczenia. On, właśnie, jak y, jedzie, y, jak jest silnik gorący, i on stanie gdzieś. Samochód leci na chodzie, to potem cały czas do góry nadu idzie, do góry nadu. dół. Obrony, tak yy, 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 tańcuje mu trochę i musimy zaraz komputer wyczytać. Przyniosłem laptop, VCDS podłączymy i obejrzymy, co on ma za błędy. Może to też jeszcze będziemy musieli, będziemy mogli pomóc albo przynajmniej obejrzymy, co tam on właśnie ma za problem. Tak, nawet dobrze wygląda. Zobaczcie, tutaj o sondę jeszcze muszę podłączyć zaraz. Spaw, nowa rura, spaw. Tutaj jeszcze musimy przespawać fajnie. Tu jest trochę takie napięte, bo tą rurę oczywiście trochę krócej zrobiłem. Yy, tumnik, tu przykręcone i gotowe. Oczywiście tłumnik jest szczelny, super. Udało się yy, już nic yy, tam nie słychać. Ja nie wiem, czy to przed chwilą było widać na kamerze, bo widziałem, że była jakoś tam dziwnie yy, spozycjonowana. Tu jeszcze raz startniemy. O, szczelny jest, ale słyszycie to? Na terenie za bardzo, jak silnik jest właśnie gorący to on z obrotami idzie na dół i do góry i wiecie co robimy teraz? Startniemy VCDS, wyczytamy błędy i obejrzymy czy on coś właśnie ma, czy, czy coś pisze właśnie w środku, czy trochę bliżej tutaj. Tak idziemy właśnie do komputera, silnik. Oczywiście, wszystko po niemiecku, bo ja to po niemiecku używam, i mamy tutaj ciekawe, czy będzie jakiś błąd. To jest właśnie sterownik na obroty, które są postojowe. Tutaj podajnik na obroty korbowodu. Nie ma sygnału, i tutaj. No nie ma komunikacji właśnie... A, tutaj jest coś z hamulcami, tutaj nie ma komunikacji właśnie z komputerem, yy, yy, co yy, pokazuje tam yy, no, z pokaźnikiem, nie ma. Ale to tutaj. Mi się wydaje, że to tutaj z tym coś jest nie w porządku. Zmyjemy ten błąd zaraz i obejrzymy czy on jeszcze raz przyjdzie z powrotem, a jak i co, to będziemy musieli obejrzeć, może czy tam coś jest, yy, może kabel luźny albo coś takiego. Następny problem nie startuje. Startuje tylko z gazem i obroty ma na 1100. Także co musimy maskę otworzyć i zobaczyć czy tam znajdziemy może jakiś błąd, czy jest kabel luźny albo co, nie wiem. Musimy zobaczyć. Nie wiem, tutaj wszystko wygląda dobrze, nie jest tak aż źle. Tutaj kontakty są dobre. Nic nie jest złamane. Yy, żaden kabel nie jest złamany, potem... Ale tutaj może... Na dole są jeszcze kable. Nie wiem, gdzie. Zaraz obejrzy kabel na dole, ale jest nawet trochę brudne. Może to jest to, ale... Nie wierzę, że to jest to, ale i tak wyczyścimy i sobie zobaczymy właśnie, znaczy e, może ten błąd potem pójdzie, jak nie, to trzeba będzie może, mi się wydaje, że to, to, tą część tutaj trzeba będzie wymienić, że będzie na wymianę, ale pff, tak to naprawdę na razie, aktualnie nie wiem. No i tak, załatwione, wszystko załatwione. Teraz yy, jest taka rzecz, ja jeszcze raz komputer wyczytałem, błędu się nie rozmyć. myć, yy, jest ale nowy problem, ja próbowałem właśnie tę przepustnię ustawić komputerem, żeby, żeby się na, douczyła na nowo. Yy, pisało error i teraz auto właśnie nie startuje bez gazu i obroty są dużo wyższe niż były 1800 obrotów chyba teraz ma trzeba obejrzeć czy, czy, czy to jest, same się trochę douczy albo nie ale jest taka rzecz, ta przepustnia będzie musiała być odnowiona bo tego błędu nie da się zmyć Ym, tak, stara część nie musimy już tak oglądać nie, bo ona jest po prostu po prostu popsuta nic w tym nie zmienimy, um, jak przepustnie nową załatwię albo kupię, to oczywiście zrobię nowy film, dajcie mi znać, czy może wy macie jakiś pomysł na ten błąd, że tam jest ten po, po, po niemiecku potencjometer, że on y, nie ma pozycji na, y, no nie umie podać pozycji, może, czy, nie wiem, czy tam się w środku one psują, albo nie, nie wiem, tak. Jest szans na nowe projekty. Ja tutaj już mam takie y, hamulcowe, szlauchy hamulcowe do mojego Odika TT8N. Ym, I to są właśnie nie, nie gumowe, oryginalne są takie gumowe, że pedał jest miękki. A tutaj są właśnie stalowe, całkowicie stalowe. I ja chcę je sobie wbudować, żeby pedał był trochę twardszy. No i oczywiście też fajnie wyglądają. Do tego jeszcze mam potem lakier, żeby cały ta hamulce wymalować. I jeszcze mam y, taki. Y, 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 jak się to nazywa, kurde, co pokazuje ciśnienie od turbo, temperaturę oleju yy, i to wszystko, taki, taki yy, wskaźnik, co to pokazuje, okrągły. Też jeszcze mam, też jeszcze chcę Audi ku podłączyć, ale kurde, nie wiem kiedy, nie wiem z czym zacząć. Ja już mam tyle rzeczy w głowie, żeby filmy robić i jak się ma za dużo, wiecie potem, jak za dużo rzeczy jest, to nie wiadomo z czym i gdzie zacząć, tak. Dobra, polo gotowy. Tu już wreszcie nie jest głośny, z tymi obrotami to jemu nie przeszkadza. Ciekawe czy, czy to będzie w ogóle zrobione. Mi się wydaje, że tak, jak znajdę taką przypustnię tam za 50 zł, to znaczy tak 10-20 euro w Niemczech to by było tam 10 no, 40 do 100 zł. 40 zł do 100 zł, może to kupię używane, wrzucę mu i obejrzymy, czy, czy będzie działało. Jak nie, no to nie. Ale szkoda jest nowym kupić, bo takie nowe to kosztują bardzo dużo pieniędzy. Mi się wydaje, że czasami u nas w Niemczech to są pomiędzy 150 i 350 euro. Yy, niemożliwe, że trzeba. Wtedy w takim razie używane kupić, a tych samochodów to jest kupa na złomie i dostaniemy na pewno. Dobra, ludzie, kończę na tym ten film. Yy, powiedziałbym, wiecie co, będziemy się widzieć yy, za parę dni na YouTubie. Cześć, Wasz, Daniel.